Ćwiczyliśmy czy ćwiczyłyśmy z dziewczynami, jak zachować się na scenie, jak stanąć, jak gestykulować, czyli był trening mowy ciała, a także jak nawiązać kontakt z publicznością oraz jak budować treści, by nasi słuchacze, odbiorcy chcieli nas słuchać, a to, co mówimy, było dla nich ciekawe.
Powiedziałbym, że bardziej nawet wizerunkowe, czyli zajmowaliśmy się dzisiaj tym, żeby kandydatki na Miss potrafiły sprzedać się. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach sami dobrze wiemy, że właściwie aparat telefonu pozwala na to, że naszą uwagę rozpraszają setki, tysiące innych informacji. Dziś uczyliśmy, jak tę uwagę zatrzymać, jak tę uwagę skoncentrować na sobie, wykorzystując oczywiście odpowiednie techniki.
Na dzisiejszym szkoleniu miałyśmy możliwość nauczenia się wielu rzeczy, począwszy od autoprezentacji, potem jak się ubierać, dostosowując się do okazji.
Były to bardzo przydatne zagadnienia, które na pewno wykorzystam.
Też była mowa o gestach, o mowie ciała i o tym, jak kiedy mówimy, inni nas odbierają.
Wspaniałe dziewczyny, wspaniałe finalistki, przepiękne kobiety, które mimo że są tak fantastyczne i piękne, to jak się okazało, też przed wystąpieniem publicznym mają tremę. Dlatego wydaje się, że bardzo wartościowe będzie dla nich dzisiejsze spotkanie, podczas którego między innymi uczymy się, jak zminimalizować tę tremę przed wystąpieniem publicznym.
Z ogromną przyjemnością przyjęliśmy zaproszenie do takiej inicjatywy. Na co dzień prowadzę zajęcia ze studentami Społecznej Akademii Nauk, natomiast uczelnia jest otwarta na każdy kontakt z młodą osobą, na inicjatywy, które mogą wzbogacić z naszej strony doświadczenie czy prowadzących zajęcia, czy zachęcić choćby do tego, żeby młode osoby wybierały edukację właśnie tutaj.
Myślę, że to pierwsze wyjście jest najważniejsze, także przede wszystkim wykorzystam ją podczas wyjścia na scenę, podczas finału. Także ważne to będzie, kiedy będziemy odpowiadać na pytania, w jaki sposób zainteresować publiczność podczas wystąpień publicznych, ale myślę, że wykorzystam tą wiedzę nie tylko podczas finału, ale także w życiu.
Wiedza i ćwiczenia i narzędzia, które finalistki otrzymały dzisiaj, na pewno przydadzą się podczas finału. Mam nadzieję, że będą pewniejsze siebie i tego zdecydowanie i z całego serca życzę. Ale myślę, że ta wiedza i te umiejętności, które pozyskały dzisiaj, będą także procentować w całym życiu, bo jest to pewnego rodzaju pewność siebie, jest to umiejętność komunikacji, mówienia tak, byśmy byli słuchani, by ludzie chcieli nas słuchać, a to bardzo ważne kompetencje w dzisiejszych czasach.
Oczywiście, to jest wiedza, która przyda nam się w życiu, która wzbogaci nasze doświadczenie, ale przede wszystkim ja na przykład uczestniczę w bardzo wielu szkoleniach, także takie szkolenia z mediów społecznościowych, kiedy wszyscy korzystamy z internetu, z telefonów, w jaki sposób promować swoją osobę i w jaki sposób wypowiadać się publicznie, to jest niezwykle istotne.
Oceniam je fantastycznie. To była bardzo fajna przygoda, dlatego że dziewczyny pokazały ogromny wachlarz tutaj różnorodności, są bardzo zaangażowane. Mamy nadzieję, że tak samo będzie w części warsztatowej. Także jestem pod ogromnym wrażeniem.